<laughs> Zakochałam się, normalnie zakochałam się, ale nie mogę wam powiedzieć w kim, bo chyba jest żonaty, a znaczy chyba, bo jak sprawdziłam jego nazwisko w necie, to wszędzie się pojawia ta Caryca, nie? Katarzyna Caryca jakaś, żona chyba jego, nie? A ja też jestem taka cyca, tylko że ja jestem taka mała cyca właśnie, ale też Katarzyna, a w środku tutaj mam napisane, co mam zamiast cyca. Zapraszam. Jarana. Słuchajcie, przepraszam, muszę się czegoś napić, bo taką suskość w ustach czuję. Dlatego, że przeczytałam dzisiaj, że on zostanie, Marek, nie? Mój Marek, znaczy mój, nie mój, nie? Ale że Marek zostanie tym, w Radzie Programowej Polskiego Radia będzie Marek. A w ogóle to powiem wam, że Marek, <laughs> czekajcie, bo jeszcze suskość dalej. A ja śnił mi się dzisiaj w nocy, dlatego też tak podjarana jestem. Śniło mi się tak, że Marek se leżał, nie? Ja, koło mnie i nagle... Nie, nie leżał w ogóle, <laughs> ja leżałam, a Marek stał nade mną, nie? I nagle, Marek, nie? Wiesz, który, Marek. I on stał nade mną i w pewnym momencie zdjął perukę, nie? A ja patrzę, a tam pod tą peruką normalnie nagi instynkt, znaczy instynkt ten, nagi intelekt. Kurczę, wiecie, że ja nie przypuszczałam, że mi się kiedykolwiek intelekt może przyśnić? Ale życie jest jak pudełko, jak mówił ten Forrest z lasu, życie jest jak pudełko czekoladek, nie wiadomo od czego przytyjesz. Ja tak Marka dobrze nie znam, sprawdziłem sobie Wikipedię, patrzę, Marek, syn Janusza, no to wiadomo, nie? Absolwent studium teatralnego, studiomował coś, bo studium teatralne kończył, to studiumował coś. Jest wierzący, bo piszą wszędzie, że wierzy w Boga wierzy, tak? W Boga wierzy jednego w ogóle, tylko w Boga z Żoliborza. Kawy, bo się suskość w ustach cały czas mam. Słuchajcie, dziewczyny, powiedzcie mi, jak się mówi na takich fajnych facetów? No bo o nas to się mówi różnie, nie? Tam, że towary, dupencje, lachony, drabiny, tak różnie, nie? Bo tak jak ludzie myślą, po wyglądzie oceniają, nie? Mnie to na przykład ludzie oceniają, myślą, że ja w policji pracuję chyba, bo mówią o mnie, że blachara. A ja przecież w ogóle ani blachy, ani w ogóle, ani ręce do góry, ani majtki w dół. No może, może trochę. No i właśnie zastanawiam się teraz, jak o Marku można powiedzieć, nie? Bo Marek to jest taki fajny, że tak powiem, ogór. <laughs> Tak, bo piszą wszędzie, że Marek i praca z Markiem to jest po prostu taka orka na ogórze. <laughs> Znaczy na ogórze, na ogierze chyba. Czekajcie, orka na ugorze. A, ugorze, no to wiem, no nie, no bo głupia, ugorze oczywiście. Wiem, co to jest orka na ugorze, bo przecież sama chciałam mieć futro z orek, no to wiem, o co chodzi, nie? Z tym, że nie mam, bo to nie ekologiczne jest. Czekajcie, ja gdzieś mam telefon chyba, bo sobie chciałam o Marka zdjęcie zobaczyć, co chciałam jeszcze, bo jak nie patrzę na niego długo, to mi się coś robi. <laughs> Znaczy jak patrzę, to też mi się robi zresztą. O. A kiedyś była taka sytuacja, że płaciłam w sklepie, nie? I ekspedientka mnie pyta, bo zobaczyła w telefonie i mówi, a co to za dupa? A ja mówię, Marek mój, że tak powiem, moja miłość planktoniczna, nie? Bo tak jej powiedziałam. A ona, tak w sumie powiedziałam planktoniczna, ale Nie wiem, czy dobrze powiedziałem, bo nie wiem, co to znaczy. Ale sobie sprawdziłam teraz i w sumie się zgadza, bo patrzę, że plankton to jest zespół drobnych organizmów wodnych i zwierzęcych. No, także ja z organizmami wiem, o co chodzi, bo ten sama mam bardzo często. Zresztą ja wiem, że kobiety to udają generalnie organizmy, ale ja mam, powiem wam, nawet organizmy wielokrotne. A kiedyś to miałem w ogóle organizm wodny. <laughs> Na basenie miałem organizm wodny, jak ksiądz wszedł i go zobaczyłem, to od razu miałem organizm. Nic nie musiałem robić, tylko w wodzie leżałem, a tam taka sytuacja, nie?
Hey, Elvis is alive.
W ogóle to mój Marek będzie zarabiał kupę kasy, bo będzie teraz zasiadał w Radzie Programowej, będzie zasiadał Polskiego Radia i będzie programistą chyba, nie? Bo jak w Radzie Programowej, no chyba programistą będzie, a programiści kupę kasy zarabiają. Ja wiem, bo branża, ta IT branża to jest normalnie kupa kasy. Znaczy IT czy IQ, nie wiem, bo mi się to zawsze myli. IT, IQ chyba. Ale to a propos IQ, jakbyśmy z Markiem mieli rodzinę na przykład, założyli, nie, <laughs> to nasza rodzina byłaby chyba taka inteligencka, bo mielibyśmy, no bo Marek ma IQ i ja mam IQ, także razem mielibyśmy dwa IQ. A jakby nam się dzieci urodziły, to w ogóle mielibyśmy, <laughs> znaczy mielibyśmy, Marek by miał, bo to chyba jakby był syn, to Marka by był syn, to byśmy mieli jeszcze IQ dziecka. Znaczy Marek by miał dodatkowo IQ dziecka. <laughs> Jezus, i sobie wyobrażam to w prasie taki napis wielki, że człowiek, Marek, człowiek z IQ dziecka jest w Radzie Programowej Polskiego Radia, ale by był szał. Dobra, słuchajcie, kończę już, bo kończę. Nie przejmujcie się. Pamiętajcie, dzisiaj tak sobie pomyślałem rano, jak to przeczytałem, że dno to jeszcze nie jest koniec. Także trzymajcie się, papa. Na Patronite mi coś wpłaćcie, bo mi się, kurde, kosmetyki mi się kończą i na Patronite musicie coś wpłacić. No i na jakiś statyw, bo mi się trzęsie to wszystko tutaj. Dobra, na razie, miłego dnia. Pa.